Jak uważasz, czy dobrym pomysłem jest pomysł, który chcemy wprowadzić na początku tego roku wspólnie z korporacjami taksi? Pomysł polega na tym, żeby w samochodach korporacji taksi z nami współpracujących były montowane małe foteliki dla dzieci.
Mhm. Z przodu to zależy do 3 lat, tak? Do trzeciego roku.
Do 12 lat włącznie jest taki przepis ustawowy, żeby dzieci podróżujące w samochodach, żeby jeździły właśnie w fotelikach.
Tak, uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, jeżeli na przykład w przypadku wypadku dziecko będzie no, bezpieczne na pewno, także to jest bardzo dobry pomysł, jestem za.
Jesteś za, tak?
Tak.
Dziękuję Ci bardzo za odpowiedź.
Dziękuję bardzo.
Uważam, że zamontowanie fotelików w taksówkach jest bardzo dobrym pomysłem. Bardzo tego brakuje, ponieważ dzięki temu dzieci będą mogły, no, zwłaszcza ich rodzice, czuć się bezpiecznie, tak?
Uważamy, że taksówki byłyby wspaniałym pomysłem, ponieważ jest to rozwiązanie konieczne, oczywiście dla bezpieczeństwa naszych dzieci, tak? Także myślę, że trafiony pomysł i oby się zrealizował w przyszłości.
Uważa Pani, że dobry pomysł. To dziękuję Pani bardzo za odpowiedź.
Dziękuję serdecznie, powodzenia.
Dziękuję. Dziękuję.
No. Myślę, że to jest dobry pomysł, aby nawet taksówkarze używali fotelików samochodowych, gdyż po to są produkowane, zaprojektowane, żeby chronić życie najmłodszych. Myślę, że to bardzo dobry pomysł.
Dziękuję bardzo za odpowiedź.